Dzień dobry Państwu. Dzisiejszego dnia chciałam powiedzieć, odpowiedzieć na pytania, ale jednocześnie dać odpowiedź dotyczącą tego bólu w pięcie kłującego, który trwa już trzy dni i był nie do osiągnięcia. Wczoraj pracowałam na, ponownie na tej pięcie, ból ustąpił na kilka godzin, ponownie wrócił, ale już w innym miejscu i bardziej delikatny. Wczoraj nadmieniałam, że ten ból był w okolicach pięty. Znalazłam taką formę orzecha, pół orzecha laskowego, grube, duże zgrubienie. Ono było, znajdowało się tutaj, gdzie są odpowiedniki refleksów ym, chronicznej macicy, rwy kulszowej i dołu kręgosłupa. Bardzo starannie ponownie rozpracowywałam dwie godziny później po wykonanym, yy, wykonanej pięcie jednej, drugiej nogi, pięcie dłoni. Yy, dzisiaj rano pięta jest swobodna, bez bólu, nie ma żadnego problemu w sobie, także osiągnęliśmy cel w bardzo krótkim czasie. A więc to, że ból gdzieś istnieje, to, nie, to jest tylko efekt. Natomiast trzeba odszukać i refleksolog musi poszukać, wyczuć pod palcami, gdzie jest to niedomaganie. Cieszę się, nie mam pojęcia, czego to dotyczy, dotyczyła ta sprawa, ale moja gdzieś głęboka podświadomość doświadczenia pracy w refleksologii mówi, że ma to coś do czynienia z macicą, pracą macicy układu rozrodczego jako takiego, z tego względu, że Minęły, minął miesiąc, powinna być miesiączka, miesiączki nie ma. Zobaczymy, czy to rozpracowanie za dwa trzy dni, będę powtarzała tą pracę i czy to rozpracowanie będzie miało wpływ na przyjście miesiączki. Takie pytanie, które dostałam, czy gorączka jest przeciwwskazaniem do pracy i do jakiegokolwiek masażu. Ja mogę się odnieść tylko i wyłącznie do refleksologii jako takiej. Doświadczenie każdego refleksologa, nauka zawodu w całości wyraźnie wskazuje, że jeśli jest wysoka temperatura, to w pierwszej kolejności, zanim podamy jakiekolwiek środki przeciw temperaturze, ciało musi mieć siłę do zwalczania Powinniśmy rozpracować bardzo starannie wszystkie palce. Przysadka mózgowa to jest refleks w dużym paluchu. Te paluchy u, w stopkach dzieci czy nawet ludzi dorosłych, one będą bardzo gorące, to trzeba bardzo starannie rozpracować z drobniutkim chodzeniem, bo my dokładnie nie wiemy, gdzie możemy znaleźć jakieś niedomaganie w pracy ciała. Zlikwidowanie temperatury nastąpi w momencie, kiedy te wszystkie paluszki będą rozgrzane. Proponuję położyć troszeczkę tylko oleju, żeby palce się nie ślizgały i zdecydowanie tak delikatnie wchodzić i rozpracowywać, aby ten, ta temperatura w tym palcu wyciszyła się. Wyciszy się jednocześnie, robimy jeden palec w jednej nóżce, robimy palec w drugiej nóżce, jeśli to są dzieci. Wracamy z powrotem do wszystkich palców na stopach. Te palce po dobrym rozpracowaniu, one powinny się zrobić zimne. Na to potrzeba około może dziesięciu minut czasu, może mniej, to wszystko zależy od wielkości stopy. Nie sztuka jest zlikwidować temperaturę, bo ta temperatura się wyciszy na dwie trzy godziny, ale ona ma prawo y, powrócić. Ale sztuką jest wykonać cały zabieg refleksologii, mieć pojęcie, czym jest praca y, refleksologa na całych stopach, po to, żeby poruszyć w pracy organizmu, we wnętrzu pracy ciała, poszukać podłoża, co jest przyczyną, że ta, ta, to ciało wytworzyło temperaturę. Za stan zapalny w organizmie odpowiadają gruczoły nadnercza. Refleksolog jak dotyka swoimi całymi dłońmi stopy, to będzie wyczuwał, gdzie jest gorąco, gdzie jest zimno i przez to rozpracowanie całej stopy dowiemy się, gdzie jest to podłoże. Temperatura, jeśli wróci za dwie trzy godziny, proponuję w dalszym ciągu robić tylko i wyłącznie paluszki. Niestety cały zabieg powinien być wykonany. Będę w przyszłości mówiła, na czym polega ta nauka, a na czym refleksologii i praca refleksologii, a na czym polega masowanie, bo wiele mam pyta o masowaniu jako takim. Takie samo masowanie, nie wiem, nie, nie ma takich efektów dla odnalezienia zdrowia w zagubionej pracy ciała człowieka czy dziecka. Drugie stwierdzenie i pytanie. Dziecko półtora roku uwielbia dotykanie swoich stópek, masuje je. Prosi dziecko, prosi o masaż, mama się po prostu zabawia, ale jednocześnie napisała, że cała stopa dziecka poszatkowana jest bruzdami, tak jak stopa stuletniej kobiety. Proszę Państwa, jesteś, jestem tylko refleksologiem, nie jestem lekarzem, nie moja rola mówić, gdzie jest przyczyna tego, ale chciałam powiedzieć, że rozsądna praca matki, począwszy od kręgosłupa w zonach, i tego się trzeba niestety nauczyć prawidłowo pracować, bo samo masowanie jest jako takie jest niewystarczające. Z biegiem czasu stopa nie jest y, odpowiednikiem całego ciała. To jest nasze wnętrze, ale tu mamy kręgosłup, tu na wierzchu mamy limfatyczny, y, limfatyczne, limfatyczne, tu jest cała głowa, mądrość głowy, przekazywanie dalej, są boki stopy. Całość pracy musi być połączona w jedność. I teraz, jeśli mamusia będzie systematycznie, prawidłowo wchodziła w głębie tej stópki dziecka, bo tak się do, tak, półtorej roczku dziecko, to ta praca będzie przynosiła efekty. Trzeba być bardziej odważnym. Dzieci, jak zasmakują prawidłowej pracy, a nie będzie to robione rutynowo na zasadzie przycisku bólu, to będą same prosiły o wykonywanie tych czynności. I trzecie kolejne spotkanie, czy zioła szwedzkie pomagają na biegunki i blizny. Proszę Państwa, ja nie jestem zielarzem, ja tylko mogę powiedzieć z własnego doświadczenia. Przez długie lata na emigracji zioła szwedzkie były częścią mojego życia dla usprawnienia pracy swojego ciała, nie tylko układu trawiennego. Trzeba po prostu zapoznać się i skorzystać, bo jednemu zioła szwedzkie wywołują biegunki, innej osobie zioła szwedzkie mogą powodować zaparcia. Jeśli są biegunki, to za biegunki w pracy ciała, ja mówię o refleksach w stopach, muszą być bardzo starannie, tak po przekątnej, rozpracowane refleksy układu trawienia. W refleksologii, jeśli lewa, prawa stopa, biegunki to prawa stopa, zaparcia to lewa stopa, ale żeby uregulować jedno i uregulować drugie, obydwa śródstopia muszą być starannie rozpracowane i to prawidłowo. Chociażby położenie stóp na taką piłkę i staranne, głębokie wchodzenie, piłka musi być twarda, bo ta akurat jest miękka i dla pracy na, dla dzieci, do zabawy, a potem ewentualnie dla nich do pracy na ich nóżkach, rączkach czy cokolwiek.
To wtedy będą tego efekty, ale musimy zrozumieć, że biegunki i zaparcia nie są samotne w pracy ciała. Wszystko jedno, czy to biegunka, czy to zaparcie, i tutaj musimy tą sprawę rozgraniczyć. Chciałabym teraz powiedzieć coś na temat wzrostów. Wzrosty pooperacyjne są zmorą kobiet, przede wszystkim te, które rodziły te cesarskie cięcia, zresztą jakiekolwiek wzrosty pooperacyjne, i one mają negatywny wpływ na nasze zdrowie. W tym przypadku proponuję, ja tutaj tylko na stopie, może pokażę to, narysuję na kartce papieru, jeśli mamy wzrost pooperacyjny, który gdzieś tam przechodzi wzdłuż, co powinniśmy robić? Powinniśmy rozpracowywać paznokciem w jedną stronę po przekątnej, po przekątnej paznokciem w drugą stronę i potem kręcić taką śrubą. A więc jeśli mamy wzrost pooperacyjny, paznokieć idzie w, po przekątnej w jedną stronę, po przekątnej w drugą stronę. Trzeba wziąć oczywiście olej. Nie można tego robić na e, suchy naskórek, na jamie brzucha, czy gdziekolwiek one są. Wszystkie wzrosty pooperacyjne, a przede wszystkim wzrosty jakiekolwiek, które znajdują się w stopach, one mają negatywny wpływ na pracę ciała człowieka. I teraz kolejny ruch, jeśli to jest, naskórek cały jest zaoliwiony, przepracowanie w poprzek, przepracowanie po przekątnej w drugą stronę i potem palcem w formie śruby. Jeśli to przepracujemy w formie śruby i poprawimy z powrotem palcami, cała powierzchnia, cała wokół wzrostu pooperacyjnego musi się zaczerwienić, zrobić się gorąca. Kładziemy znowu dobrą jakość oleju na tą samą bliznę i o te blizny, jakiekolwiek blizny w pracy naszego ciała gdzieś istnieją, powinniśmy dbać tak jak o codzienne mycie zębów. Rano i wieczorem starannie rozpracowywać. Zobacz, powierzchnia czym większa się zaczerwieni, tym lepiej. Ta powierzchnia się powinna nie tylko zaczerwienić, ale ta cała blizna powinna zrobić się gorąca. Jak ona zrobi się wystarczająco ciepła, pozostawić ją samej sobie, powtarzać systematycznie. Prawie każda blizna znajduje się w refleksach w odbiciu na stopach. Tylko umiejętność znalezienia blizny w stopach jest trudna, natomiast praca na samej bliźnie przez nas samych jest stosunkowo łatwa. I wtedy te dolegliwości, przede wszystkim u kobiet, które cięte były gdzieś przed laty przy porodach. One mają wpływ na wszystko, co w pracy naszej miednicy. Tam jest niezadowolenie, czasami ten brzuch ciągnie, czasami jest dyskomfort w pachwinach. Nie szukajmy nie wiadomo czego, starajmy się pracować. Wziąć sobie delikatną szczotkę do zębów, jeśli nie potrafimy pracować paluszkami, chociaż nasze paluszki mają swoją energię, swoją siłę zdrowienia. Będziemy je rozpracowywać i będziemy mieli konkretny efekt z dnia na dzień, z dnia na dzień. Ulga po trzech dniach pracy na bliznach jest zdecydowana. Bądźmy odważni i dbajmy o swoje zdrowie. Na, na pewno warto poświęcić te dwie trzy minuty każdego dnia na bliznę. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, bardzo proszę pytać. Polski Instytut Refleksologii, założyliśmy w tej chwili nasze YouTube i każdego dnia będę zamiast odpowiadać na e-maile, będę odpowiadała na, przy nakręcaniu takich indywidualnych, małych filmików, dawaniu odpowiedzi młodym mamom czy starszym kobietom. Może z biegiem czasu, w tej chwili wypracowałam sama na sobie, dla takich starszych osób jak jestem ja, bo mam swoje siedemdziesiąt pięć lat, wypracowałam taką prostą metodę ćwiczenia ciała, co można wykonywać na łóżku, na podłodze. Robię to każdego dnia rano, gdzie wprowadzam całe swoje ciało w wibracje. Wibracje takie, to jest dziesięć minut, może pięć minut, niedługo, ale efekty są niesamowite. Trzęsie się cała buzia, całe ciało i ciało powraca do zdrowia. Te gimnastyki, które są często w tej chwili, można popatrzeć na Facebooku, mowa jest o młodych ludziach, a przecież są jeszcze ludzie starszy, starsi, którzy leżą, którzy mają zdrowe ręce, a nogi nie dają rady chodzić. Może byśmy w jakiś sposób przekazali im trochę mądrości, może zostaną sami z sobą, będą pracować. Warto, bo zdrowie w, jest w każdym z nas, tylko trzeba pomóc nadać jemu z powrotem dobrego życia. Dziękuję za spotkanie i do usłyszenia następnym razem.